Witam wszystkich z Łódzkiego. Dzisiaj na podgrzybkach młodych. Jest ich bardzo dużo, rośnie wysyp. Grzybiarzy też. Proszę zobaczyć, ile ich tutaj rośnie. Także już wiaderko pełne. Zaraz sobie je oczyszczę. Jest po prostu wysyp podgrzybka brunatnego w łódzkim. Dzisiaj jestem powiat łaski. Zobaczcie. Dobra, kończę, zbieram dalej. Młodziutkie podgrzybeczki, województwo łódzkie, powiat łaski. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia na kolejnym filmie.